Jesteśmy po 55. Ulicznej rundzie w Kietrzu, Drift Open. Mega, mega, mega fajna runda. Natomiast no, mieliśmy tyle różnych przygód związanych z tym wyjazdem, że stwierdziliśmy tutaj z operatorem kamery, Wiktorem, że no, opowiemy trochę o tym, bo chyba warto.
Specjalnie na organizację rundy ulicznej, rundy driftingowych zmagań. Zamykamy ulicę w centrum miasta Kietrz.
I werdykt jest taki, że Dominik Smolarz wygrywa, właśnie jest tutaj z nami. Nagrodźmy go wielkimi brawami. To też nowy sponsor Dominika Smolarza będzie zadowolony.
Ceni to ceni.
Tak jest, z tego, że zainwestował dobrze pieniądze w rozwój.
Dobry przejazd.
Wow, cóż to było, cóż to była...
Są to moje trzecie zawody, także nie jeździłem nigdy na rundzie ulicznej, ale jeździłem na ulicy, <laughs> zdarzyło mi się.
Powtarzam sobie codziennie, mordo, trochę pokory. Wjeżdżam mocno na tory, ty słyszysz dziś, jak to bangla. Na trakach lecę jak smoli, za kółkiem, jo, Niki Lauda. Część siebie zostawiam na kartkach.
Mega, mega fajna trasa, jeździło mi się super. Zaczęło się tak, że wcześniej były pewne jakieś tam problemy z sponsorem, że tak powiem, i Do ostatniej chwili tak naprawdę nie wiedziałem, czy to się uda, czy pojedziemy na ten Kietrz. No wszystko jakby wisiało w powietrzu, wisiało na wosku, nie wiedziałem do końca, czy to się uda. Odezwałem się do paru firm w sprawie sponsoringu, w sprawie reklamy podczas tej rundy. No i tutaj firma Easy Pro Logistic zaufała mi, że tak powiem, zgodziła się na ten rodzaj marketingu i została sponsorem głównym. Dodatkowo zaufała też mi firma Next One i firma ubezpieczenia Grodzki. Obie te firmy specjalizują się jakby w motoryzacji. Bardzo polecam. No i generalnie to było też tak, że wszystko wyszło właściwie w ostatniej chwili. No i dosłownie na kilka dni przed Kietrzem, przed tą rundą wszystko się jakby tutaj zamknęło, finalizowało i ruszyłem dopiero z projektem. Sam projektowałem oklejenie auta, sam oklejałem, zajmowałem się przez kilkanaście lat reklamą, także sam to robiłem i też w związku z tym mieliśmy tą przygodę, ponieważ do godziny 20 czwartek, kiedy o 20 wieczorem auto jeszcze nie było oklejone, było calutkie rozklejone, nie było żadnej reklamy. Siedziałem całą noc do godziny 6 czy 5, 5:30, 6 rano. Dopiero skończyłem oklejać, a rano mieliśmy wyjeżdżać, także spałem z godzinkę z małym hakiem i wyjeżdżaliśmy tam koło 8. Jeszcze mieliśmy przygody z Wiatolem. Się okazało, że bez dowodu rejestracyjnego Wiatola nie można zakupić, a w wypożyczalni, z której wypożyczyliśmy busa, nie dostaliśmy dowodu, bo nie potrzeba. Także to wszystko się naopóźniało. Wyjechaliśmy bardzo późno. Na harmonogramie na stronie Drift Open było napisane, że osoby, które nie będą na briefingu, który zaczynał się bodajże o 15, bodajże chyba 30, nie wiem, mogę się tutaj trochę mylić, w każdym razie, jeżeli nie będą na tym briefingu, nie zostaną dopuszczone do treningu piątkowego. No i niestety nie zdążyliśmy. No i pozostało nam iść, zobaczyć, jak wygląda trasa, jak się jeździ na tej trasie, natomiast no, jedynie z punktu widzenia widza, a jak to wyglądało, możecie zobaczyć sami.
Dominik Smolarz to duże takie doświadczenie, jeżeli chodzi o motorsport jako całość.
Runda zorganizowana w samiutkim centrum miasta, park maszyn postawiony na, nie wiem, na Starym Rynku bodajże, to jest Stary Rynek w Kietrzu. Mnóstwo ludzi, food trucki, ławeczki, lane piwko. Naprawdę nie spodziewałem się takiego czegoś. Dookoła prawie całą trasę można było gdzieś obejść przez kibiców. Kibice mogli oglądać przejazdy, także no mega, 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 mega sprawa. Bardzo fajnie to wszystko było zorganizowane. Pogoda dopisała, bardzo dużo ludzi przyszło. Było widać, że nie związani za bardzo nawet z motorsportem, z driftem. Podziwiali, no jak wiadomo, drift jest bardzo efektownym sportem, także no, zainteresowanie było bardzo duże. Było naprawdę super. Natomiast jeżeli chodzi o samą trasę, to taki miałem odzew od wielu i zawodników, od Pawła Junga, którego spotkałem gdzieś tam pod trasą. Wszyscy mówili, że trasa bardzo trudna, wymagająca, niebezpieczna, kolizyjna. No i co? No i wszyscy sobie trenowali, tylko nie ja. No ja niestety nie miałem okazji na niej w ten piątek jeździć. Mogłem jedynie popatrzeć. No i byliśmy tam do wieczora. Stwierdziliśmy, że jedziemy już do hotelu się wyspać. Zadzwoniłem do miejsca, w którym mieliśmy nocleg i się okazało, że pan o nas zapomniał i wynajął pokoje już komuś, kto już tam był. Lamentował tam, przepraszał wielce, ale no to nie zmienia faktu, że nie mieliśmy noclegu. W tym momencie moja kochana żona nam zorganizowała fajny hotel w Raciborzu, kilkanaście kilometrów od Kietrza. No i pojechaliśmy się wyspać na dzień kwalifikacji w sobotę.
W sobotę wstaliśmy rano, dojechaliśmy na miejsce, poszliśmy na briefing przed treningiem oficjalnym. No i na briefingu sędzia opowiadał, co i jak przejeżdżać trasę. Pod koniec briefingu zapytał się, czy ktoś jest pierwszy raz dzisiaj, czy po prostu ktoś wczoraj nie jeździł. I wtedy podniosłem rękę. Okazało się, że tylko ja nie jeździłem w piątek. Oczywiście jeszcze też się dołączył Jacek Olejnik, który też nie jeździł przez uszkodzenie auta. Natomiast, no, że tak powiem, Jacek Olejnik jeszcze miał o tyle dobrze, że chociaż <laughs> jeździł tą drogą tyle lat, jest z Kietrza, wiedział co i jak, wiedział jak to wygląda, był na tych wstępnych przejazdach z Tobiaszem Puścianem. Nastraszyli mnie wszyscy dookoła, no i ruszyły te treningi. Tak jak według zaleceń sędziego przejechałem trzy pierwsze przejazdy, delikatnie sprawdzając sobie trasę, zapoznając się z nią bardziej. No od czwartego przejazdu już zacząłem jeździć i fajnie mi się jeździło. No. Generalnie nigdy w życiu mi się lepiej nie jeździło. Aczkolwiek to powinienem powiedzieć już przy niedzieli, bo w niedzielę dopiero pojeździłem. A to wszystko w związku z tym, że przy szóstym czy siódmym przejeździe treningu w sobotę ukręcił mi się krzyżak na drążku kierowniczym. Na całe szczęście przy postoju, nie podczas jazdy, bo nie wiem, jakby to się wszystko skończyło. Natomiast no, pech nas nie opuszczał. Dawał nam siłę znaki i generalnie no, to był dla mnie koniec treningów. Także trasę przejechałem do kwalifikacji, trasę przejechałem cztery razy, czy może 5 max. No zaczął się trochę problem, bo nikt, szukałem po wszystkich zawodnikach, po serwisach, w parku maszyn, czy ktokolwiek ma krzyżak na drążku od E36. Nikt takowego nie miał, natomiast no, wszyscy mnie wysyłali do warsztatu Jacka Olejnika. Zanim tam dojechałem, to gdzieś wygooglowałem miejsca, które mogą tak, jakieś sklepy, które mogą tak, coś takiego posiadać i wjechałem najpierw do firmy AgroPartner. Nie chciałbym przekręcić, ale myślę, że się nie pomyliłem. Kilkaset metrów od całego tutaj od centrum, od tego, gdzie to wszystko się działo. No i panowie mnie naprawdę rozbroili. No, podeszli do tego tak profesjonalnie. Ja generalnie przyjechałem tylko się zapytać, czy może mają taki krzyżak, natomiast oni no, zrobili wszystko, co mogli, żeby znaleźć mi ten krzyżak. Podzwonili po wszystkich znajomych, po wszystkich sklepach w okolicy. Sami z własnym samochodem pojechali do kogoś kilkanaście kilometrów za Kietrz, żeby zorganizować ten krzyżak. Natomiast to było troszkę później, ponieważ oni po prostu go nie mieli. Pojechałem dalej, dojechałem do warsztatu Jacka Olejnika, w którym chłopaki walczyli z samochodem, żeby na kwalifikację był gotowy. Także też szacun, że mimo tego jeszcze nam pomogli, bo okazało się, że stał gdzieś jakiś gruz E36 w Touringu, który był przeznaczony chyba na części bodajże, nie wiem, w każdym razie pozwolili nam wykręcić. Oczywiście sami nie mieli czasu, bo naprawiali samochód Jacka. Natomiast no, my z Gracjanem, który był moim mechanikiem na tej rundzie, wskoczyliśmy pod ten, czy on wskoczył w sumie, ja generalnie dopilnowywałem bezpieczeństwa, żeby to wszystko nie spadło, bo to jednak gruz. No i wykręciliśmy, chociaż nie chciał wyskoczyć ten krzyżak. Także udało się, mieliśmy już krzyżak w ręce, przyjechaliśmy do parku maszyn, zaczęliśmy wkręcać, gdzie wtedy właśnie zadzwonił ten kolega z AgroPartner i powiedział mi, że jedzie z nowym. I zaczęły się kwalifikacje. Ruszył briefing, wylosowałem Cybulskiego. No generalnie co, no wiedziałem, że będzie ciężko, wiem jak jeździ, to raz, dwa, że ja byłem cztery razy przejechałem tą trasę, kompletnie nie byłem w nią wczuty. No i się nie udało, bo kwalifikacje z Cybulskim przegrałem, ale w kwalifikacjach jest jeszcze jedna szansa na przejście dalej. Są solowe przejazdy punktowane przez sędziów, dwa. Pierwszy przejazd, czyli to był mój, tam były 4, dwa w kwalifikacjach to jest 6. No i pierwszy to był siódmy i drugi to był ósmy przejazd. Pierwszy przejazd jechałem bardzo ostrożnie, zachowawczo, żeby nie przyzolić, żeby zaliczyć coś punktów. Zdobyłem 48 bodajże. W drugim już jakby szerzej trochę pojechałem, miałem 68,5. Było to bodajże szóste miejsce z tych dogrywek. No i zakwalifikowaliśmy się do top 32 w niedzielę.
Niedziela. Główna część zawodów, top 32. Rano trening oficjalny przed top 32. Pech nam trochę odpuścił, bo cały trening przejeździłem i fajnie wjeździłem się w tą trasę. Generalnie no, w życiu mi się jeszcze nigdy, jak jeżdżę, nie jeździło lepiej. No bajka, no, naprawdę fajna trasa, mnóstwo kibiców, adrenalina, krawężniki, baloty siana, które urywały laminaty. Ja nie mam laminatu, więc mnie by na pewno odwróciło. Szkody by były na pewno duże. Mimo to wydaje mi się, że byłem nie raz, nie dwa bardzo blisko tych balotów, byłem blisko krawężników. No i co? I generalnie wjeździłem się już w tą trasę. W niedzielę było naprawdę super. Nie miałem takiego luziku jeszcze nigdy, podchodząc do top 32. I no przede wszystkim zapoznałem się już tą trasą, wyjeździłem się, wreszcie nadrobiłem te zaległości z piątku i z soboty. No i co? No i zaczęły się to top 32. W top 32 jechałem z Olgierdem Stachyrą w pierwszej parze, kiedy ja byłem chase'em. No odszedł mi bardzo, no.
Nimi nie ma jakichś zbędnych komponentów, które stanowiłyby tę niepotrzebną dodatkową masę. Natomiast u Olgierda Stachyry jest zamontowana klimatyzacja. Dba o to, aby startował naprawdę w ciekawych warunkach, w dobrej temperaturze.
Komfort pracy przede wszystkim.
Komfort pracy przede wszystkim. Myślę, że jest jednym z drifterów, który startują w najlepszych warunkach, bo naprawdę ta temperatura w aucie utrzymuje się na bardzo fajnym poziomie.
I teraz widzimy, Olgierd Stachyra ucieka przed Dominikiem Smolarzem. Spory dystans Olgierd Stachyra wygenerował na pierwszych metrach, ale widzimy, że Dominik Smolarz teraz będzie próbował doskakiwać. Olgierd Stachyra, poważne problemy na wejściu w zakręt z utrzymaniem linii, wciągnięte do środka. Jednakże widzimy, że jedzie do końca bez większych problemów. Dominik Smolarz podąża za nim, jednakże dystans pomiędzy nim a jego rywalem jest naprawdę spory.
No generalnie jakby poza w ogóle moimi możliwościami uciekł mi bardzo daleko i ciężko było go dogonić. Gdzieś tam pod koniec trochę się zbliżyłem, ale no, starałem się jechać według wytycznych sędziów, którzy informowali, że ten goniący powinien też zaliczać zony i te punkty touch and go i starałem się to robić. Widać to na tych przejeździe. Nie popełniłem żadnego błędu zerowego, no ale na pewno pierwszy przejazd był na korzyść Stachyry. W drugim przejeździe ja byłem lidem i No i tu uważam, że poszło bardzo dobrze.
Ma ani jednego momentu na to, aby tę moc tracić.
Teraz role się zamieniły, Dominik Smolarz ucieka, Olgierd Stachyra tu za nim. Dominik Smolarz tutaj od razu obiera doskonałą linię kwalifikacyjną, stara się pojechać możliwie jak najszerzej, tak aby jego rywal miał miejsce, aby go dogonić. Olgierd Stachyra troszeczkę zachowawczo, ale teraz na tej najdłuższej prostej stara się spłycić ten dystans, przekładka za przekładką i Dominik Smolarz wcale nie może odjechać tak daleko, jak mogłoby się to wydawać. I w końcówce niestety Olgierd Stachyra zalicza krawężnik.
I Olgierd Stachyra prosto i widzimy kontakt z krawężnikiem, tak jest, skrzywione tylnie lewe koło.
Stachyra na początku odprostował, z tego co widziałem, na wysokości czwartej zony, także popełnił błąd zerowy. Przy ósmej chyba bodajże zonie uderzył jeszcze kołem w krawężnik, bodajże chyba złamał felgę.
Z krawężnikiem, tak jest, skrzywione tylnie lewe koło.
Krawężnik. No ale trzeba przyznać, że Olgierd Stachyra walczył tutaj do końca. No niefortunny kontakt z krawężnikiem. No czego to się nie robi, żeby para była możliwie jak najbliższa. Tym razem się nie opłaciło. My czekamy na werdykt sędziowski, który za moment powinniśmy poznać.
Jest taki, że Dominik Smolarz wygrywa, właśnie jest tutaj z nami, nagrodźmy go wielkimi brawami.
A jednak
Myślę, że tutaj na pewno też nowy sponsor Dominika Smolarza będzie zadowolony.
doceni, doceni.
Tak jest, z tego, że zainwestował dobrze pieniądze w rozwojowego zawodnika. No i co? Przed nami pojedynek Dominika Smolarza w top 16. Dominika Smolarza w top 16 zobaczymy w starciu z Cezarem Gajowczykiem.
No i udało mi się wygrać. Do top 16 z Cezarem Gajowczykiem podjechaliśmy na start. Cezary rozgrzał opony. Ja w momencie, kiedy podjechałem, to zrobić też. Kiedy strzeliłem ze sprzęgła, ucięła się śruba mocująca dyfer. Pech wrócił. No i tutaj jakby wyszła moje trochę mój brak doświadczenia zawodniczego, ponieważ niby wiem, że mogę zjechać z usterką, niby wiem, że przysługuje mi 10 minut. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem. Stwierdziłem, że pojadę, bo czułem, że napęd miałem, wiedziałem, że ta śruba poszła, nie wiem, co ja sobie myślałem. Zdecydowałem się pojechać, a przecież mogłem zjechać, mieliśmy śrubę. To jest moment i może byłoby inaczej, no trudno, już nic nie poradzę. No zdecydowałem się pojechać. Straszna decyzja i to wielki mój błąd, no ale tak się stało. W pierwszym przejeździe przy zmianie biegów strasznie łopotało, rumotało, tam ten dyfer z wałem cały chodził. No ale auto jechało, natomiast kiedy podjechaliśmy do drugiej, do zamiany ról, kiedy Kiedy to ja uciekałem, auto nawet nie chciało wstać już. Nie wiem w sumie dlaczego. No po prostu już się tam wszystko tak na tyle powyginało, że kiedy skopałem ze sprzęgła, to auto nie wstawało i po prostu odpuściłem. No i skończyły się dla nas zawody. Skończyliśmy je na top 16. Ja nie ukrywam, że na wiele nie liczyłem, ponieważ no, wjeżdżam się w ten samochód, zaczynam jakby raczkować trochę w tych zawodach. Jeżdżę bardzo długo, bo w sumie pierwsze boki stawiałem jeszcze przed 2000 rokiem. Natomiast no, można by to nazwać, że jestem lucky loserem, bo odpadłem w top 16, ale byłem zadowolony z tego wyniku. Trochę jest niedosyt, bo odpadłem przez usterkę. Wolałbym odpaść w inny sposób, natomiast no co zrobić? Nic nie zrobić, tak się skończyło. Jak się skończyło, było mega fajnie. Najlepsza runda z tych <laughs> moich tylko trzech dotychczasowych, ale było mega, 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 mega fajnie. Wielkie brawa dla Drift Open za zorganizowanie tego. Chciałbym też podziękować Jackowi Olejnikowi za pomoc, chłopakom z AgroPartner za pomoc w zorganizowaniu tego krzyżaka. Przede wszystkim chciałbym podziękować firmie Easy Pro Logistics za wsparcie, firmie Next One i Ubezpieczenia Grodzki za wsparcie, za pomoc. Dzięki temu mogłem w ogóle wystartować. Chciałbym podziękować Sebie za jego pomoc. I co? No i widzimy się w Koszalinie.